Jako mieszkańcy Starogardu Gdańskiego mamy wpływ na to, jak rozwija się nasze miasto. Jednym z dochodów gminy jest wpływ z podatków. Wybierając Starogard Gdański przy rozliczaniu P I T, zwiększamy budżet na nasze wspólne inwestycje, na które w tym roku planujemy wydać ponad czterdzieści dwa miliony złotych. Aby Twoje pieniądze zostały w mieście, jedyne co musisz zrobić, to wybrać przy rozliczeniu podatku właściwy urząd, czyli Urząd Skarbowy w Starogardzie Gdańskim oraz wpisać Twój adres zamieszkania. Swój podatek dochodowy rozlicza w naszym mieście dziewięćdziesiąt procent mieszkańców. Brakujące dziesięć procent to w skali budżetu blisko cztery i pół miliona złotych. Za te pieniądze moglibyśmy wyremontować cztery kilometry drogi, zbudować dziesięć siłowni zewnętrznych lub czterdzieści miejsc parkingowych. Rozlicz P I T w swoim mieście.